Powitać. Co dzisiaj? No, narodowy lot z Bourges jest w ten weekend, w sobotę. Dzisiaj jest wkładanie już. Pójdę na wkładanie oczywiście. Nagram tam filmik z wkładania i on będzie doklejony do tego, co teraz tutaj mówię. No to ja tu sobie... Tu zostały zamontowane tematy. Gołębnik jest pusty, <clears throat> bo one od 2 godzin siedzą w koszach i mają dzisiaj pierwszy trening. A tu takie doklejone, bo tak one będą lotowane. Pod taką nazwą, a tutaj to dokleiłem, żeby one przez tą pleksę, bo się myliły i chciały tędy wchodzić. No to jak im tak dokleiłem, no to wchodzą sobie. Jeden kozak w zupełności wystarczy. <clears throat> I teraz wam pokażę, bo dostałem tu od pracownika, tego, który już tu pracuje chmarę lat, dostałem tutaj wskazówki, że tutaj w firmie się nic nie pokazuje, co, jak się odbywa i tak dalej. No więc zapytałem, i powiedziałem, no chyba że znajomych, bo tu też przecież przyjeżdżają. Nie, nikogo, ja tu już pracuję tyle lat, nawet mój ojciec tu nie wszedł. To więc zapytałem szefa i szef mówi, kręć, pokazuj, nie ma problemu. No więc idziemy i wam pokazuję już, jak to się tu odbywa. Tu jest hala, wanny do kąpieli. O, patrzcie tu na nią. Kurde. O, poleciała. No jest tu taki łachudra. Znaczy fajny samiec, taki ciemny, stary. Już gościu był tam, on od młodych lotów się tu ostał. Gościu był Holender. Holender był go 2 razy odebrać i on tu przylatuje i tu mieszka w tej hali. No i zbałamucił mi fajną samiczkę, młódkę. Na dodatek Polkę. No nie, no nie wierzę. I one se tu w hali mieszkają i tu mruczą, jeszcze jajek nie mają gdzieś tam. No i dziewczyna, nie wiem, czy będzie na loty. Znowu przerwało, nie wiem, co z tym telefonem. W każdym razie tak to tu wygląda. To jest tu umyte. O, łazi tam ten. No i on mi zbałamucił tę Polkę, no i no dobrze, że to Holender, no może sobie żyć, bo jak za Niemca bym ją nie wydał. To bym musiała zrobić jak Wanda.
Tak to wygląda. Tak, tak, tak. Dużo tego jest. Zostaje tylko 14 tych tematów. Reszta jest do sprzedania. A to fajne na kółeczkach, cyk, cyk, łatwo się przesuwa. I teraz patrzcie, bo tu jest ciekawostka. O, tu jakiś alarm wyje. Pokażę wam, bo tu mamy dwa rodzynki. Do tych rodzynków wrócimy. A co, gdzie to tu jest? Proszę bardzo. Porsche 911 razy Kleine Jade. Samczyk niebieski, jele jele ma. Oryginalny syn Porsche 911. Tutaj ona jest z 19 roku. Nie, 22. Gdzie choroba, nie no, spadł mi. Jezus, co z tym telefonem? Tu 22 rok. Córka Porsche razy Gentle Lady. Bla, bla. Samuel Lofts. I tu nawet na dole El Polaco. Jakiś. Okej. No i tak to wygląda. Tutaj. Tu jeszcze. Te tu na przykład. Co my tu mamy? Ivo Renders, Ivo Renders, Sao, Sabrina Brugman, oryginalny, Urdi Clemens. Gdzie sprzedane? Piszę. I teraz idziemy do mnie, do Hawiry. O, moja fura. Z wentylacją na dachu. Tu druga fura, ale to ten Chińczyk, co live streamy robi. A tu są asiory. Taki daleki trening dzisiaj mają z podwórka. Super temat wynalazłem. Takie kosze. Super temat. W ogóle się nie denerwują. One już tu 2 godziny siedzą. No to jeszcze posiedzą z pół godziny, aż ja nakręcę. Wiater dzisiaj jest. I teraz patrzcie, bo ja te skrzynki tak tu na spontanie wziąłem. Widzicie różnicę między tymi trzema, a tymi dwoma? Tu. 8 cm wysokości. Te trzy są wyższe. Dużo lepsze. To jest standardowe, te dwie. I to jest padaczka. Dobra, idziemy na chatę. Tam, gdzie zwykle kręcę.
Czekaj, tam trochę chaosu, tu mój scenariusz. Fajki muszą być. A, to trzeba. Okej. Teraz słuchajcie. O czym to ja chciałem dzisiaj gadać? Aha. O karmieniu na 500 km na tych karmach trzyfazowych. No to jeśli jest już 500, to druga faza generalnie, jeśli to ma być powiedzmy powyżej 7 godzin lotu, to karmisz po prostu od wtorku do środy, czyli cały wtorek i całą środę karmisz dwójką na 100%. Czysta, czysta dwójka. Im ten lot będzie krótszy, im większa szybkość, to odejmujesz tej dwójki, dajesz jedynki. Z kolei w czwartek i w piątek i w sobotę w dniu wkładania, jeśli to ma być powyżej 7 godzin, to dajesz 80% trójki i 20% dwójki. I generalnie tą dwójkę trzeba dodać, bo jeśli naprawdę muszą popracować, to musi gołąb dostać trochę białka. I podstawowy błąd, który hodowcy popełniają przy lotach maratońskich, to za szybko schodzą z białka, a dodają energii. A generalnie, no jeśli pakowanie jest z reguły w czwartek, tak, na 700, to tam powinno być nawet 30% drugiej fazy, czyli tej białkowej, nawet w dniu wkładania, czyli w czwartek. Za dużo dajecie energii, a jeśli ta, no pali licho, jeśli to jest łatwa, że tam 7 godzin lecą, no to wiadomo, to tam tego białka nie trzeba, ale jeśli będzie ciężko, trzeba popracować, to musi iść też ciągle ta dwójka. I co tu gadać w ogóle? Nie wiem, na ile mi tam tej pamięci mam w tym telefonie. Ale o czym jeszcze chciałem wspomnieć dzisiaj? Aha. Ci, którzy mnie oglądają, pamiętacie, jakieś parę odcinków do tyłu mówiłem o Mówiłem o tym Lenorze, który tu kolega woził i tam w Niemcowni był na poszczególne kraje rozcieńczony. No i zadzwonił do mnie Adaś Kluger z Lublina, pozdrawiam Adasia, bo ja mu już tutaj wcześniej, on chciał, żebym mu zamówił karmę tutaj u Lejena. Chciał z Van Robeisa. Dobra, nie ma sprawy. Załatw se transport i se paletę odbieraj. <clears throat> To jeszcze było przed postanowieniem, że Małgorzata otworzy sklep. To tam było załatwione i tak dalej. Nie wiem, jakie tam numery. No i Adaś dostał tą karmę i była też kupiona ta sama karma z Van Robeisa w Polsce w dwóch sklepach z dwóch różnych firm na Opolszczyźnie. Tyle mogę powiedzieć, żeby tam nikogo nie posądzać. No i dzwoni do mnie Adam, z kolegami to sprawdzali. I co się okazuje, że ta z Polski i ta stąd, no kurde, no delikatnie mówiąc się różni. No nic. No już tak est. No, wspominałem o tym i podejrzewałem, ale no tak to jest, tak to wyszło. No tylko tyle chciałem przekazać odnośnie tego tematu. Ja tak na szybko dzisiaj, bo mam tutaj swoje tematy. Aha. Tych mutków. One zostały zaszczepione w tydzień temu, w sobotę. Po raz drugi. To było gdzieś chyba 9 czy 10, jakoś tak. Po raz drugi zostały zaszczepione tą samą szczepionką. Za pierwszym razem szczepiliśmy RP i po raz drugi też RP. I one teraz na dniach, powiedzmy gdzieś za 3 dni, będą szczepione na ospę. Szczepione, nie wcierane. To tyle, jeśli chodzi o te mutki. I teraz muszę powiedzieć o tych Porsche, które żeście tam widzieli. No bo jest taka, powiedzmy tam, poczułem się wywołany do tablicy. O co kaman?
Pamiętacie, jak w grudniu nakręciłem odcinek, że przyjechałem tutaj do pracy, piję z szefem kawę i szef się mnie pyta, czy znam z Polski tego i tego gościa. No i ja powiedziałem, że no, słyszałem, nie znam go osobiście i tak dalej. I on mi tam mówi, że jest problem duży. Właściwie afera. Afera. No okej, no sprawa ucichła, ale teraz się dowiaduję, że ten koleś mówi, że to Bula, ten złodziej i ta jego firma, czyli EPW, to są mu winni pieniądze. Łoż kurwa. Okej, dobra. No więc idę do biura i pytam się, wy jesteście winni hajs temu koledze z Polski? No nie. Ja mówię, to dawać mnie tu papiery i chcę wiedzieć, o co tam w tej aferze chodzi. Okej. No i tak notabene, skoro wam na przykład, aha, i ta aukcja na Kazika Sromka to została tam do któregoś sierpnia przedłużona i z tej koszulki ten hajs pójdzie tam dla niego, a przy okazji wy, jak macie tam parę groszy wolnych, to prześlijcie temu chłopakowi. To nie jest nikt z mojej rodziny, ale jak wejdziecie na Siepomaga i przeczytacie cały ten opis, to jest dramat, więc ja was proszę po prostu, żeby tam kliknąć, przesłać i tak dalej. Przy okazji sobie spiszę dzisiaj, ile tam jest na tym jego koncie i zobaczymy, czy był jakiś odzew, bo mam takie niestety wychodzi na to, że na przykład ten film ostatni, gdzie tam proponuję te koszulki, to on tam ma raptem 5000 chyba 800 wyświetleń. Poprzedni miał ponad 11. Ale jeśli na początku ja mówię o koszulkach, no to widocznie na fajny cel, no to widocznie nie macie zainteresowania takimi rzeczami. Okej. No i tak sobie pomyślałem, bo ja już wcześniej wiedziałem, no, jest tutaj syn Porsche, córka Porsche, a i tak tam siedzą, to wziąłbym to, puścił w pary inbredy na Porsche, ciągnę dwa młódki, cena 100 zł w pakiecie za dwa, licytacja dla Kazika. No tylko jest mały problem. No niestety. No i dają mi papiery. Papier. Jeden z Porsche syna, jeden z córki. Ewidentna fałszywka. Ewidentna.
Oba certyfikaty. Ewidentna fałszywka. Mnie to nie interesuje. Czy to ty zrobiłeś, Kamilku? Czy ktoś to zrobił? Bo takie jest tłumaczenie, że to ktoś zrobił. Mnie to nie interesuje, ale zejdź ze mnie, zejdź ze mnie, bo nie jestem ci nic winny. I po pierwsze, primo, aukcja gołębi była w listopadzie. Po drugie, primo, ja pracuję tu, jak wszyscy wiedzą, od 1 grudnia. Po trzecie, primo, to, co jest na aukcji, w ogóle mnie to nie interesuje. Jakie tam są gołębie, nie interere. Nie interere. Po czwarte, primo, jeden, narobiłeś obory. Narobiłeś obory. W firmie tutaj narobiłeś i będzie grubo. Więc bardzo cię proszę, uspokój się, uspokój się. Nie jestem ci nic winny. A to, że firma sprzedała tego jednego gołębia, bo jeden był na jednej aukcji, na jednej, a drugi był na drugiej, która jeszcze tam nie była zakończona. I ten gołąb zszedł za 12 tysięcy euro. Czyli w teorii EPW wisi cię dwunastaka. W teorii. Ale co się okazało, że jak afera wybuchła, no to przecież nie mogą dać tego gołębia, mimo że Chińczyk zapłacił, zrobił przelew na dwunastaka. Więc przelew został do Chińczyka cofnięty. Więc firma nie wisi ci hajsu. Nie wisi ci hajsu. No sorry. A ja tutaj jestem od gołębi do lotowania, a nie do jakiejś aukcji i tak dalej. Owszem, są gołębie na aukcji i czasami mi ludzie tam screena z danego gołębia wysyłają na WhatsAppa czy na Messengera. Ty, many, tym jestem zainteresowany, wziąłbyś to, obejrzał, jak to wygląda. No to biorę, nagrywam się. Gołąb tak wygląda, czy tak, jest ok. Znaczy szrotu tutaj nie ma. Taki jest układ. Na tym to wygląda. <clears throat> Także no to chyba by było wszystko na dzisiaj. No tak jak mówię, że idę dzisiaj tam na to wkładanie, będzie to doklejone. I na koniec też <laughs> niestety muszę o tym wspomnieć, bo dla mnie to jest przykra sprawa. Ja mam dzisiaj urodziny.
57. No i wstawiłem tam na Facebooka dzisiaj filmik o tych młódkach, że tam będę je zaraz pakował i wypuszczał. No i tam pojawiły się też życzenia na tym Facebooku. No i jakiś gościu, niejaki Andrew Lange, pozdrawiam cię Andrew, napisał: ty wyborco Trzaskowskiego, naucz się lepiej polskiego. Okej, to dobrze. Ja... Przy okazji on się ujawnił, czyim on jest wyborcą, bo tylko z jednej opcji po prostu takie hamowate są. I dla nich, kto nie z nami, jest przeciwko nam. Czyli połowa Polski, statystycznie połowa Polski to są zdrajcy, sprzedawczyki i tak dalej. Także Andrew, żebyś nie musiał mnie więcej słuchać, banuję cię dzisiaj na moim Facebooku. W urodziny mi coś takiego napisał, ale różnie. Może nie wiedział, ale przecież widział, chyba czytał komentarze, że tam mamy najlepszego. No a i bardzo dziękuję, bardzo dziękuję za wszystkie życzenia. Na Facebooku ponad 200, na Messengerze jeszcze nie czytałem, ale jest tego masa. To samo WhatsApp i tak dalej. Także pozdrawiam, dziękuję za życzenia wszystkie, ci co złożyli i ci nie złożyli. I może jeszcze tam coś złożą tu pod tym filmem. Także bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich. Fly to win. A, i ten Bourges w sobotę to ma wiać z południowego zachodu, czyli w ogon, w kuperek. Więc Limburgia, Limburg, prowincja ta tutaj, to jest najdalszy pomiar, więc chyba coś ugrają. Chyba coś ugrają. Oczywiście życzę im tego. W sumie to nie wiem, może bym się w sobotę wybrał na lot. Na przykład do Jostone, do As, czyli do miejscowości, w której mieszkam. Mam 18 km. Mam tam wejście. Także nie wiem. Może pojadę, może nie. Ale oczywiście, jeśli pojadę, to towarzysko, a nie po to, żeby nagrywać filmy. No to tyle. Fly to win. Pozdrawiam. No sorry, muszę was przeprosić, bo miałem iść tam kręcić na to wkładanie z Bourges. Ale szefo mi robił niespodziankę i robił.
No i niezapowiedziane wjechało tu jedzonko na tę okoliczność, czyli moich urodzin. To jest ten gościu, który livestream <laughs> kręci, a to jego dziewczyna. No i niestety będziemy musiały zolić, znaczy... O.
Happy birthday.
<laughs> Thank you. No i niestety nie pójdę na to wkładanie, także jeszcze raz przepraszam.